Słyszałem, że porównujesz pracowników do zwierząt.
Ja?
No, czytałem taki wywiad, gdzie mówili, że pracownicy są trochę jak foki.
A, tak, już się wystraszyłem. Tak.
Czy mógłbyś tą metaforę swoimi słowami powiedzieć?
Tak, to jest kwestia, gdzieś też można pewnie znaleźć porównanie do innego zwierzęcia, ale z tymi fokami to jest tak, ja uwielbiam Półwysep Helski i tam, mimo że jeżdżę od iluś lat, to chyba raz widziałem fokę i nie mam na myśli to fokarium w Helu. To jest kwestia właśnie porównywania, bo foka jest zupełnie innym istotą, zwierzęciem, jak leży na plaży, gruba, brzydka, taki wielki robal, zupełnie no, nie mogąca funkcjonować, że tak powiem, sprawnie i szybko. Ten sam brzydki, obleśny zwierzak w środowisku, które jest woda, jest szybkie, zwinne, jest drapieżne. I dla mnie to jest taka fajna metafora tego, że de facto każdy z nas funkcjonuje w zależności od tego, w jakim środowisku funkcjonuje. I teraz ja mówię o tej foce, bo chodzi o to, że jedną z kluczowych ról szefów, szefowych, liderów, liderek, prezesów, prezesek firmy paradoksalnie jest budowanie właśnie tego otoczenia, żeby pracownicy się czuli jak foka w wodzie.